Jest! Jest! Hurra! Dobra, wiecie, co się stało? Jestem bardzo szczęśliwy, a mianowicie, co się stało? Stało się jedno z moich wielkich próśb do Mojangu. Tak jakby normalnie, jakby Mojang mnie posłuchało i jakby zrozumiało mnie. Sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Jakby Mojang normalnie mnie posłuchało i mnie zrozumiało. Czekajcie, zmienię ustawienia. Jakby Mojang normalnie mnie posłuchało i zrozumiało. Jezu, jestem tak szczęśliwy. Patrzcie. Bierzemy redstone, bierzemy redstone i kładziemy. I jest X, co nie? Ale można go y, prawym myszy zmieniać. Nie może być albo kółko, które wygląda jak oczywiście ketchup, albo takie coś. <laughs> To jest kozackie. Na przykład jeśli, yy, nie wiem, tu jest lampa, to wtedy nie zasili, a jeśli będzie tak, to już zasili. I to jest kozackie. Nie no, po prostu to mi się tak podoba, Jezu, jestem taki szczęśliwy, że Mojang zrobiło to i teraz mogę to wszystko na przykład pozmieniać. Nawet jeśli ja tego nie budowałem, to mogę to pozmieniać. Wszystko wygląda sto razy lepiej, jejku, no nie. Nie wiem jak wy, ale ja się tak bardzo cieszę, że... Uff, po prostu nawet ciężko to opisać. Dobra. Jezu, ale mi laguje. Tak, dzisiaj y, mamy te rzeczy, chyba każdy wie po co. Y, dzisiaj, y, no i jak zresztą widzieliście po minatorze, którą robię oczywiście po filmach, to y, możecie się skapnąć, że dzisiaj będziemy niszczyć to. Znaczy niszczyć. Y, będziemy robić z tego ruiny. Tak. Dobrze, także pierwsza rzecz, którą chciałbym zrobić, to tutaj bym chciał zniszczyć ścianę. Żeby tu było tak mocno zniszczona ściana. O. Dobra. Beton może do czegoś wykorzystamy, ale wątpię bardzo w to. O, tutaj sobie tak zniszczymy tak mocno. Dobra. O kurde. A, kaszcze! No no. O nie. Ścięło mi się tak dużo rzeczy. Dlaczego wchodzę w takich badziewnych rzeczach? No bo, no. Yy, a, zapomniałem powiedzieć, że to jest Minecraft Życie z Vixem. Także witajcie na Minecraft Życie z Vixem. Eluwinka. <laughs> Najgorsze powitanie świata. Dobra. Yy. Szkoda, że siekierki nie mam. Dobra, tutaj trochę to tak. O! Niszczę. Czy to jest węgiel? Marnuje się, leży. Marnuje się, leży tam. Gnije. Ty gnije. Jak może węgiel gnić? Nie no, to jest pytanie roku.
Dobra, tutaj powybijamy jakieś szyby. Ten odcinek będzie troszeczkę krótszy. No, jakby... No to chyba oczywiste. Bo tu za dużo rzeczy nie będziemy robić w sumie. Będziemy po prostu dekorować zniszczony ten. No, po prostu będziemy dekorować. O! Takie coś bym chciał zrobić. Tutaj będą drzwi zawsze otwarte. Będzie tutaj taki ten. Mocno zarośnięte. O! Dobra, trochę tu porośnięte musi być. Szkoda tylko, że pajęczyny jeszcze nie mam. Eee, co jeszcze tu mogę zrobić? W sumie tu tak trochę rozwalić o tu. Wstawić takie te. O, że niby tu wyrósł taki krzaczor. Oczywiście nie wyrósł, bo ja go postawiłem, ale, ale tak to fajnie wygląda. O, tutaj taki wielki krzaczor sobie rośnie. Rośnie. Okej. Okay. Tutaj jakieś dziury w podłodze bym zrobił. Albo wiecie co? Idę po siekierkę. Bo to trochę trudno będzie wszystko robić bez siekierki. Tu będzie stary mob spawner, który trzeba będzie zniszczyć. I coś tu zrobić, bo tu jest brzydko, a w sumie nic tu nie będzie. Tak naprawdę, więc coś tu trzeba zrobić. Yy, no i co? Ogólnie wczoraj się skończył maraton filmów yy, Przygody Wixa. Będzie nadal ta seria, ale już yy, w ogóle sobie zjemy placek dyniowy, ciasto dyniowe. Yy, no, no i będzie ta seria, ale już nie będzie taka ten. No chyba każdy wie, o co chodzi. Yy, nie będzie już maratonu chyba więcej, tak mi się wydaje. Niedługo ogólnie seria Przygód Wixa moim zdaniem się skończy, ale... Ej, skąd ja mam płytę? Ojejku. Ale fajnie. Dobra, kobla trzeba znaleźć. O, tu, raz, dwa, trzy. Teraz sobie zrobimy z bambusów. Te. O. Nie wiem. Może tu ją zrobimy. O. Dobra.
Okej. Później przejdziemy do jeszcze lepszego etapu, ale to na razie jest taki etap. Tutaj jakieś dziury w podłodze porobimy. Fajny mam nawet pomysł na to, za chwilę zobaczycie jaki. O. Teraz bym takie chciał schody. O. No i teraz wygląda sto razy lepiej, jakby nie patrzeć. Mi się o wiele bardziej podoba. O. Tutaj taki ten zrobimy. O. Jeszcze tu bym coś dał. O, bo tu będzie po prostu dziura. O. O! No i gicior. Trochę rozwalić tych, tych jagódek, żeby nie przeszkadzały mi zbytnio i żeby też dawały taki efekt, że trochę poniszczone to jest wszystko. O. Jest git. Kurczę, robi się noc. Eee. O. O. Wiecie co, jak już tu jesteśmy, to w sumie... O, weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie, zrobimy łóżeczko. I takie, żeby chwilowo tu stało. Czemu to w ogóle? Zjemy sobie kotleciki. I się prześpimy. Turu. To moje nucenie. Nie wiem, czy wam przeszkadza, czy raczej jest śmieszne. Nie wiem, mi się podoba. Dla mnie jest śmieszne. O Jezu, to wygląda, jakby tu jakaś apokalipsa przeszła. Jeszcze chciałbym takie drzewo, że się zwaliło. Zrobić takie kozackie. Może mi się uda, może nie. O, tutaj będzie bez całego progu takiego jednego oparcia. No może jedno zrobimy. Ej, tego drewna tak mało? Co jest? Dobra, ja będę miał drewno na robienie łóżek, żeby zdobyć ten, no ten taki bloczek. O. Szybko. O Jezu, nienawidzę tego.
Czemu to nie rośnie? Ech, no cóż, teraz idziemy po ziemię. Ziemia jest. O! Szkoda, że to nie ta taka ta ziemia. Ale trudno. Tu jeszcze zrobimy taką. Tu jeszcze taką. O. Może jeszcze tu. A właśnie, dawajcie tu. Dawamy. Dajemy. Hojku, no i teraz to mi się ta restauracja podoba. Wygląda strasznie. Się tak, może nie strasznie, ale opuszczone. Opuszczone wygląda. Wygląda jak opuszczone. I to mi się, o to właśnie chodziło. Nożyczki zrobić i obciąć trochę tych lian, lili yy, i rozłożyć tutaj. Tu rozłożyć yy, i jeszcze rozłożyć na zewnątrz. Z tej strony nie, ale z tej drugiej już tak. Także idziemy po nożyce. O, znaczy lilia wodna jest, ale w sensie chodziło mi... No, a, czyli to nie były lilie. Chodziło mi o to takie drugie. Kurde, nie ma tego. Dobrze. To zrobimy nożyce. Potrzebne nam dwa żelaza. O! No i gicior. Jezu, już myślałem, że golem chce mnie zabić, nie wiem dlaczego, ale tak szedł na mnie i tak przestraszyłem się trochę. Dobra, na tym już nigdy nie wyrośnie, tak mi się przynajmniej wydaje. Dlatego to zbieramy. O! Tu też zbierzemy.
O no, już mi wszystko się psuje. Za chwilę będę łatwy do zabicia. W środku jeszcze tu trzeba... O. No jeszcze tylko z zewnątrz, z trzech stron. Także czekamy, aż to trochę obrośnie. Dobrze, trochę jeszcze tego mam. To tutaj tak z tej strony trochę zrobię. O. I z tej strony już wygląda lepiej. Oj, co? Głodne króweczki. E, sorki, ale nie no, mam, już rzuciłem wam troszeczkę. Nie, nie mam wam dalej co dać. Macie chleb, jak chcecie. I trochę bambusów, bo nic więcej nie mam. Pójdę jeszcze zobaczyć, jak tam moje rybki rosną. Znaczy, moje rybki. O, rzuciłem im te nasiona i w sumie patrzą na te nasiona. Dużo ich w sumie jest tutaj, fajnie. Nawet nie wiem, jak one tu przybyły, skoro ten. Dobra, yy, pokażę wam, co się zmieniło. W ogóle déjà vu mam. Déjà vu mam. Jejku, ja się dziwnie czuję. Zniszczyłem tę ścianę i mam naprawdę déjà vu. W sensie jak wchodzę do tego budynku, bo ogólnie posadziłem trochę tych bambusów i posadziłem trochę tych yy, pnączy, ale jejku, jak tu jestem, to nie mam déjà vu, ale jak wchodzę na górę i patrzę na to wszystko z tego tego, to mam takie déjà vu. Czuję, jakbym już kiedyś zniszczył to i właśnie zrobił wszystko idealnie tak samo jak teraz. Ale tak nie było. Dziwne. Kiedyś w ogóle nie miałem w planach, żeby zniszczyć tę restaurację i zrobić taką ten, ale wow, ale déjà vu mam w ogóle. Déjà vu, nie pamiętam jak się mówi, ale wow. Ja się dziwnie czuję. Dobra. Zaczynam gadać głupoty. Te bambusy już trochę rosną do góry. Nawet ziemia rośnie w górę. E, coś tu jeszcze jest? Coś... E, dobra. To z tej strony już trochę już jest zrobione to wszystko. Może jeszcze to wymienię. O. Dobra, teraz to wygląda kozacko. Z tej strony już jest zrobione. Jest już zrobione. Z tej strony też jest już, też, te, też jest zrobione, bo wygląda przepicko. Z tej strony tak średnio jeszcze.
Ale spokojnie. Yy, już poza odcinkiem, no w sumie też jest zrobione, bo już ładnie wygląda. I z tej strony też trochę jest popsute. No i z tej strony też, tylko dodać jeszcze parę plączy yy, i będzie gicior. O. Co do jednego bambusa, bo tak mało jest. Dobra. Yy, no i co? O! O, idealnie jedno. Właśnie chciałem jedno. W sensie chciałem dużo, ale teraz chcę jedno. O! Dobra. I z każdej strony, yy, no, jeszcze pokażę wam, jak w środku to wygląda finalnie. Tu, tu, tu. Tutaj tak wygląda. Wszystko rozwalone jest. Wiem, że, wiem, że to źle brzmi, ale właśnie tak miało być. To jest po prostu y, restauracja, która ma dziurawy dach, jest dziurawa, y, ściany są już zniszczone, opadnięte, schody są też jakieś krzywe, tu się ściana w ogóle zawaliła, jakieś tornado porwało, tu są dziury w dachu, które te, y, tu jakieś zarośnięte, wszystko jakieś wielkie krzaczory wyrastają. To wszystko skutkiem tego, y, że to było bardzo pomysłowe, ponieważ ja z tej restauracji y, w ogóle, totalnie, ale to totalnie miałem z niej kiedyś korzystać, taki sobie wymyśliłem, ale w końcu nie korzystałem z niej nigdy i to było niby takie, że mam restaurację i kiedyś sobie przyjdę, jakiś nagram odcinek z niej i nawet jak buduję, ale zbudowałem ją bez odcinka, chyba nie na odcinku. I co? No i teraz y, szczerze nie używałem jej w ogóle, ale to w ogóle jej nie używałem. No i pomyślałem, że jak jest taka restauracja, to w sumie i tak będę do niej przychodził, bo y, jak widzicie, tutaj mam trochę jedzenia jeszcze, więc czasami będę tu przychodził po jedzonko. O, mam jagódek dużo, mam tego i tutaj nie mam w ogóle. Y, no ale taka fajna restauracja sobie zrobiłem, teraz już nikt nie, tu nie przychodzi. No i będę tu przychodził jeszcze czasami, jak nie będę miał co, coś zjeść, bo mam dużo łóżek. No ale po prostu będę tu przychodził rzadko, a jak już będę przychodził, to tylko coś zjeść i sobie pójdę. No i to tyle zrobienia restauracji. Przyda mi się, ale mm, rzadko do niej będę chodził. Dlatego jest opuszczona. Jak już będę chodził, to będzie bardzo, ale to bardzo rzadko. I jak już coś, to po jedzenie. Także no. Zrealizowałem swój dzisiejszy plan, także yy, do widzenia. Dajcie łapę w górę, subika i wybierzcie jeden z tych dwóch filmów. Nara.